Jak poziom aspiracji warunkuje powodzenie w biznesie? Na to pytanie postaram się dać odpowiedź w tym odcinku. Zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. Witaj w podcaście Wszystkie twarze biznesu, który pomoże Ci osiągać cele zawodowe, a przy tym mieć więcej satysfakcji i czasu dla siebie. Od lat mam niezwykłe szczęście doradzać setkom zarządów i właścicieli firm w kilkunastu krajach. W tym podcaście dzielę się zdobytymi doświadczeniami oraz rozmawiam ze starannie wybranymi przedsiębiorcami. Przedsiębiorcami, którzy mają fascynujące wartości, osobowości i zbudowali wyjątkowy biznes od zera. Brzmi ciekawie? To kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Zanim zaczniemy, zapraszam do klubu słuchaczy na greg albrecht kropka i o łamane na klub. Tu otrzymasz między innymi bezpłatne inspiracje od skutecznych przedsiębiorców, prezenty od gości podcastu oraz zaproszenia na spotkania z innymi menadżerami. Dzięki udziałowi w klubie masz też możliwość sugerowania tematów odcinków podcastu. Chcesz spróbować bezpłatnie? To dołącz teraz na greg albrecht kropka i o łamane na klub. Jeśli po przesłuchaniu odcinka uznasz, że przyda Ci się dalsze wsparcie w rozwoju Twojej kariery lub biznesu, to napisz do mnie. Razem z zespołem Albrecht and Partners pomagamy zarządom spojrzeć na biznes z perspektywy, lepiej się dogadywać i podejmować lepsze decyzje. W tym odcinku pogadamy o tym, dlaczego czasem tobie dalej się chce, a ktoś inny spoczywa na laurach. A może i w drugą stronę, dlaczego inni chcą iść do przodu, a ty myślisz, że może już nie warto. Czasem obserwujemy taką sytuację i zrzucamy to na karb lenistwa swojego czy czyjegoś, albo uważamy, że to jakiś brak umiejętności, który stoi u podstaw tego, że jedna osoba zasuwa, a druga osoba pracuje trochę mniej, jest mniej zmotywowana i niekoniecznie widzi ten daleko ustawiony cel, który my przed sobą widzimy. I dlatego zastanawiałem się, jakie są tego powody i ostatnio w wielu rozmowach z moimi klientami i partnerami biznesowymi dostrzegłem pewną prawidłowość, która może mieć miejsce w związku z tym, że ludzie po prostu mają różne poziomy aspiracji i że czasem kwestia tego, jak ktoś pracuje w danym momencie i jakie cele chce osiągać, nie jest związana z jego brakiem kompetencji czy brakiem zaangażowania i lenistwem, ale z tym, co i w jaki sposób tę osobę motywuje, jaki jest jej poziom aspiracji.
I właśnie o aspiracji, o poziomie aspiracji chciałbym w tym odcinku opowiedzieć trochę z perspektywy tego, czym ona jest, jakie są ryzyka, kiedy jesteś w roli inwestora, w roli założyciela i w roli szefa biznesu, czyli jakie związane z aspiracją ryzyka powstają i dodatkowo jak diagnozować ten poziom aspiracji u siebie, u innych i jak sobie radzić, jeżeli on nie jest na tym poziomie, na którym byśmy chcieli, żeby był. Czym ta aspiracja jest? Nie robię tego zazwyczaj, ale tym razem pomyślałem, że żeby to słowo miało wspólne znaczenie dla wszystkich, to przeczytam fragment definicji, która pochodzi z artykułu naukowego, do którego linkuję też w opisie tego podcastu na mojej stronie. I zgodnie z tym aspiracje. Pod pojęciem aspiracji rozumie się na ogół pragnienie czegoś czy dążenie do osiągnięcia czegoś. W sensie naukowym aspiracje oznaczają dążenie do osiągnięcia nakreślonych sobie celów lub pragnienie realizacji wyższych wartości, na przykład różnego rodzaju ideały życiowe. Przyjmując, że w zasadzie każdy człowiek pragnie czegoś i dąży do osiągnięcia czegoś znaczącego w swoim życiu, należy stwierdzić tym samym, że każdy ma jakieś aspiracje. Chociaż potocznie często utożsamia się aspiracje z dążeniem do czegoś nadzwyczajnego, ponadprzeciętnego, także z ambicjami. Aspiracje są zróżnicowane pod względem treści i poziomu, co w znacznej mierze jest uwarunkowane aktualną sytuacją życiową jednostki. To jest ciekawe, także ta aktualna sytuacja życiowa jednostki, do tego nawiążę. Te aspiracje, co później jest w tym tekście też opisane, mogą mieć charakter czy zawodowy, czy też edukacyjny, jak chcemy się rozwijać, czy materialny, co chcemy mieć. Tych obszarów może być wiele. Jak to wygląda w praktyce, ten kłopot z tematem aspiracji? Wyobrażasz sobie taką sytuację, która zdarzyła się pewnie wielu z Was, a i mnie także, że jesteś w sytuacji, w której inwestujesz w jakiś biznes, zatrudniasz menadżera, żeby poprowadził twoją firmę, albo zakładasz z kimś spółkę. No i na początku uważacie, że wszystko będzie idealnie, określacie cele, ale w pewnym momencie z perspektywy czasu zauważasz, że ta osoba jest bardzo zadowolona z osiągniętych wyników, choć z twojej perspektywy to jest dopiero początek pracy. I to się zdarza nagminnie, widziałem to w wielu sytuacjach. Oczywiście ta perspektywa zależy też od tego, jakie jest twoje zaangażowanie w tę pracę, czy masz na to wpływ i jakie są obiektywne powody, które powodują, że firma rozwija się wolniej.
lub inaczej. Natomiast to, co jest zauważalne i ostatnio miałem dokładnie taką rozmowę, jest to, że dla jednej osoby może w danym momencie osiągnięcie celu X być ogromnym powodem do dumy, a dla drugiej osoby to może być dopiero początek. No i zdarza się tak, że w procesie, kiedy nasze założenia przechodzą do rzeczywistości, budujemy ten biznes, czy nasz startup na przykład, w który zainwestowaliśmy, buduje biznes, pojawiają się takie sytuacje, że wszyscy myśleli o największym biznesie na świecie, a okazuje się, że jak już jest na zapłatę rachunków lub można pokazać się na okładce, czy gdzieś tam w treści jakiegoś magazynu biznesowego, to to już zupełnie kogoś satysfakcjonuje i wcale nie widzi takiej dużej potrzeby, żeby ten biznes dalej rozwijać. No i narasta oczywiście frustracja, bo macie pewne cele i te cele przestają być realizowane w sposób taki, jak się umawialiście. Więc pytanie brzmi, jak uniknąć tej frustracji i jak wrócić na szlak? No i o tym powiem z trzech perspektyw. Po pierwsze, co zrobić, zanim zdecydujesz um, o współpracy z kimś. Po drugie, co zrobić, kiedy się znajdziesz w tej sytuacji i zauważysz, że taka sytuacja ma miejsce. I po trzecie, też co zrobić, kiedy samemu dojdziesz do mm, zaspokojenia swojego poziomu aspiracji, jak się wtedy zachować. Pierwsza kwestia, co zrobić, zanim zdecydujesz. Więc bardzo mm, taką prostą zasadą, która oczywiście działa w każdej rekrutacji, ale każdy z nas zapomina o tym od czasu do czasu i myślę, że to dobrze brzmi w teorii, a różnie jest w praktyce, to jest, żeby ocenić styl życia, styl życia danej osoby, z którą masz nawiązać współpracę, czy zainwestować, czy założyć spółkę, z perspektywy tego, co robi dzisiaj, co robi, a nie tego, co mówi, co deklaruje. Czyli przykładowo, jeżeli dla rozwoju waszej firmy jest bardzo istotne, żeby być takim dostawcą wiedzy, być na bieżąco, rozwijać się, to obserwuj i weryfikuj, jak ta osoba rzeczywiście działa na co dzień, jeżeli chodzi o własny rozwój, jakie ma sposoby uczenia się, jak dużo czyta książek, co robi, żeby się uczyć, jak przyjmuje feedback. Zbadaj to, zanim zdecydujesz, a nie poddawaj się deklaracjom odnośnie tego, że oczywiście się będzie uczyć, bo każdy ci powie, że chce się uczyć, lubi się uczyć, albo powie ci, chce zbudować największy biznes, a potem się okaże, że wystarczy, żeby po prostu ten biznes jakoś tam działał. Dlatego nie daj się zwieść deklaracjom, tylko spójrz na to, jak ta osoba żyła do tej pory i z tego wyciągnij wnioski, bo ludzie się tak bardzo znacząco nie zmieniają, więc jeżeli coś, co działało do tej pory, możesz zaobserwować, to raczej jakiś ogromny rozwój od tej pory, jeżeli chodzi o sposób życia. Nie mówię o efekty, ale mówię o sposób uczenia się, sposób działania, o pewny sposób inwestowania, to to raczej się nie zmieni. Więc te wszystkie obszary aspiracji zawodowych, intelektualnych, materialnych warto zweryfikować. Jeżeli ktoś mówi, że motywuje go do rozwoju biznesu to, żeby go stworzyć i później podróżować, bo kocha podróżować, to zobacz rzeczywiście, jak podróżował do tej pory. Takie rzeczy, które pomogą ci zaobserwować, czy jest rozjazd pomiędzy aspiracjami a potencjalną rzeczywistością. Druga kwestia to sytuacja, w której no, już mleko się rozlało, jesteś w sytuacji z kimś, kto ma inny poziom aspiracji niż ty. Motywacji, aspiracji, celów, ale zasadniczo bym to sprowadził do poziomu aspiracji. I tą osobą możesz też być ty, o czym powiem w następnym punkcie. Także i mnie takie sytuacje się zdarzały, czyli że powiedzmy byłem tym wolniejszym ogniwem, czy nie spełniałem tych oczekiwań. No i w takiej sytuacji warto zastanowić się, jaki jest powód. Jeżeli widzisz, że ktoś kiedyś się bardzo angażował, osiągnął pewien poziom i chwilowo sprawia takie wrażenie, że nie idzie do przodu, może być kilka powodów tego. Po pierwsze, te poziomy aspiracji zmieniają się wraz z rozwojem, ale wymaga to czasu. Czyli krótko mówiąc, żeby wejść na kolejny poziom, jeżeli osiągniesz jeden poziom swój, to czasem wymaga chwili tego, żeby nacieszyć się tym, co jest, żeby zorientować się, trochę przyzwyczaić się do tego, że to jest twój nowy stan wyjściowy i znowu podnieść sobie poprzeczkę. Nie każdy od razu ma tę poprzeczkę tak wysoko ustawioną, żeby nigdy się nie zatrzymywać, więc warto to zaobserwować i jeżeli twój partner biznesowy jest w takiej sytuacji, to bądź blisko, naciesz się tym osiągnięciem z nim, czyli pomóż mu docenić to, co się wydarzyło, ale też porozmawiaj i zaobserwuj, co takiego może pomóc mu przesunąć te oczekiwania wyżej, co jest dla niego ważne w życiu, czego jeszcze nie osiągnął i w jaki sposób można to powiązać z tym, co macie wspólnie osiągnąć w biznesie. Bo w zasadzie w każdej sytuacji można przebudowywać ten poziom aspiracji, świadomie go przedefiniowywać i iść do przodu. Co jeszcze jest istotne w tym kontekście, to czasem, kiedy idziemy z biznesem w rozwoju, widzimy, że ktoś się zatrzymuje. Może to nie być stricte kwestia aspiracji, ale kwestia lęku. Lęku przed porażką lub przed tym, że nie udźwigniemy pewnego sukcesu. Na przykład dzisiaj zatrudniamy dwadzieścia osób, a jeżeli dalej biznes będzie się tak rozwijał, zaraz będzie zatrudniał dwieście osób i my nie potrafimy taką grupą osób zarządzić. I co w tej sytuacji? Więc to są te obawy. I wtedy zdarza się, że sabotujemy własny sukces, i go specjalnie nie rozwijamy, nie idziemy w tym kierunku. I to jest taka też sytuacja, w której warto przyjrzeć się, zaobserwować i dać wsparcie i narzędzia komuś, kogo obserwujesz z boku, kto na przykład rozwija twój biznes albo jest twoim wspólnikiem, żeby ta osoba nabrała tej pewności i podjęła się tego wyzwania, bo to może być też i z tym związane, więc pamiętaj o tym, żeby dać tej osobie wsparcie. Myślę, że w takiej sytuacji akurat jest to idealna sytuacja, żeby skorzystać ze wsparcia coachingowego, bo do tego typu wyzwań to narzędzie spełnia się i sprawdza się idealnie w takich sytuacjach. Czyli jeżeli masz jakąś obawę przed osiągnięciem czegoś i, i, i coś cię blokuje. No i trzeci poziom, mówiłem o tym, co zrobić, zanim zdecydujesz na, się na współpracę z kimś, potem o tym, jak zaadaptować się do sytuacji, gdy ktoś ma trochę inne oczekiwania, inny poziom niż ty w danym momencie. A trzecia sytuacja, co jeżeli ty dojdziesz do zaspokojenia własnego poziomu aspiracji, jak podkręcić, jak to obudzić, jak to zinterpretować. Pierwsza kwestia jest taka, że jak już mówiłem wcześniej, nie ma niczego złego w tym, że osiągasz swój poziom aspiracji. To jest dobre, bo daje ci pewien spokój i możesz przestać czuć pewien dyskomfort, że czegoś ci brakuje. Więc z psychologicznego punktu widzenia to jest okej i daj sobie też czas na to, żeby się tym nacieszyć. Natomiast w kolejnym kroku, to co dla mnie się dobrze sprawdza, kiedy czuję, że te drivery, te napędy, które prowadziły mnie do tej pory, przestały działać, to zaczynam eksplorować dowolne rzeczy, których nie robiłem do tej pory, czyli różne hobby, różne aktywności, różne źródła wiedzy, w których jestem tak beznadziejny, bo reprezentuję poziom zero, że mogę z tego punktu iść do przodu i szukać, zdobywać nowych inspiracji. I przez te inspiracje, obserwując w danych dziedzinach, czego jeszcze nie wiem, albo w danych specjalizacjach, czego jeszcze nie wiem, jestem w stanie napędzić się do tego, że mój poziom aspiracji w danych obszarach znowu rośnie i przez to ponownie ta poprzeczka jest wyżej i znowu odzyskuję tę energię do działania. Także to sądzę, że może być też sensowna wskazówka. I podsumowując po tym temacie, co zrobisz z kimś, co zrobisz ze sobą w kontekście aspiracji, chciałbym wrócić do jednego, myślę, kluczowego punktu, że nie możemy oceniać kogoś za jego niski z naszej perspektywy poziom aspiracji, bo nie wiemy, w jakiej on jest sytuacji, więc rozeznajmy jego sytuację, jego punkt startu, jego doświadczenia i też yy, każdy ma różny etap, więc nie mierzmy innych ludzi z tego powodu, tylko przyjmujmy to za pewnik, za to, że po prostu tak jest i starajmy się ludzi wspierać w tym, żeby jeżeli uznają to za sensowne, podnosili swój poziom aspiracji i swoje oczekiwania. I w naszej mocy to, co leży, to nie zmienić drugą osobę, ale to, co zawsze możemy mieć na uwadze, zawsze, to w procesie inwestycji, w procesie zakładania biznesu, w procesie własnego rozwoju mieć świadomość, na jakim etapie jesteśmy i jaki jest nasz obecny poziom oczekiwań i nasza motywacja. I bo na poziom aspiracji ma wpływ wiele aspektów, takich jak wychowanie, konkretna sytuacja życiowa, wartości, doświadczenia, więc nie zawsze jesteśmy w stanie je zmienić, ale zawsze możemy być świadomi, gdzie jesteśmy i możemy z uważnością tę wiedzę wykorzystywać zarówno we własnym rozwoju, jak i w pracy z innymi. I ta świadomość, gdzie jesteśmy i gdzie są inni, pozwoli nam uniknąć frustracji w biznesie, uniknąć sytuacji, w których czujemy, że ktoś nas zawodzi, albo w każdym razie przewidzieć, że taka sytuacja może mieć miejsce, że my możemy kogoś zawieść lub ktoś może zawieść nas i z tej perspektywy wyprzedzić to i przygotować tę relację lub ten projekt w taki sposób, żeby z powodzeniem budować relacje z partnerami biznesowymi od tego momentu. Także podsumowując, miejmy na uwadze nasz poziom aspiracji, bo on definiuje to, kim jesteśmy, na jakim poziomie działamy i co możemy osiągnąć. I to by było na tyle w tym odcinku. Na koniec zawsze poproszę Cię o komentarz, o feedback na temat tego, co opowiedziałem. Ciekaw jestem Twoich doświadczeń, Twoich historii. Jeżeli dowiem się czegoś, czym będziesz chcieć podzielić w tym kontekście, to też chętnie uwzględnię to w biuletynie, który wysyłam do klubu słuchaczy podcastu. Także tam możesz się zapisać też na greg albrecht kropka i o łamane na klub, bo warto. Podziel się swoimi doświadczeniami, oceń ten odcinek tam, gdzie go słuchasz, bo to znowu pozwoli mu dotrzeć do większej liczby osób. A jeżeli chcesz mieć więcej tego typu i innych bezpłatnych inspiracji dostarczanych regularnie na maila, a też możliwość kontaktu z gośćmi podcastu i inne fajne benefity, to po prostu zapisz się na greg albrecht kropka i o łamane na klub. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie i do usłyszenia już w najbliższy poniedziałek. Wszystkiego dobrego.